Dawno nie było odcinka z najlepszymi kamerami samochodowymi, a jako że zbliża się zima, wypadków czy drobnych kolizji może być znacznie więcej. Dlatego to bardzo dobry moment, żeby wybrać jedną z kamer do swojego auta dla siebie. Dziś postaram się Wam przedstawić kilka propozycji kamer, z których sam również miałem okazję korzystać. Zapraszam do zestawienia. Fitcam X. Zacznijmy od kamery, o której istnieniu nie miałem pojęcia. Generalnie napisał do mnie przedstawiciel firmy Fitcam z pytaniem, czy chciałbym zrecenzować ich kamerę. Ja generalnie nie wiem jak wy, ale ja muszę mieć wszystko najbardziej jak to możliwe poukładane, pochowane, możliwie bez widocznych kabli, wszystko generalnie zazwyczaj chowam najlepiej możliwie jak się da. Kamery od tej firmy są dosyć nietuzinkowe, co prawda nie do wszystkich aut te kamery pasują, ale podam wam linka do strony, gdzie będziecie mogli sobie sprawdzić, czy do waszego auta mają oni kamery, jednak ja takie auto akurat mam, jest to BMW serii trzeciej i akurat fartem, bo fartem udało mi się dogadać, by taką kamerę przetestować. Jak to działa? Generalnie w BMW serii trzeciej, ale i nie tylko, bo lista modeli jest dłuższa, jest czujnik deszczu. Trzeba zdjąć pokrywę i zastąpić oryginalną pokrywę na tą z kamerą. Są to niemalże identycznie wyprofilowane plastiki, z tym, że na końcu mamy kamerę. Kamera pobiera energię z przewodu od czujnika deszczu, ale można też pobierać ją z bezpieczników czy od OBD. Generalnie plastik wygląda prawie że 1 do 1, jak oryginalny, z tym, że jest on z kamerą. Kamera nagrywa w 4K, ma dosyć szeroki zakres pracy, bodajże jest to 170 stopni, ma slota na kartę microSD i nagrywa w 30 klatkach na sekundę. Poza tym jest to kamera jak większość kamer na rynku, które nie posiadają ekranów i działa ona oczywiście z aplikacją na telefonie. Jest ona pomocna w zapisywaniu i odczytywaniu czy zgrywaniu filmów. Dla mnie dosyć fajną opcją jest to, że można sobie wyjąć kartę SD i z nią do domu, zgrać materiały, wrócić z nią do kamery i znów można jeździć. Ostatnimi czasy producenci idą w wbudowaną pamięć, co dla mnie jest akurat wadą, bo przesyłanie filmu przez aplikację nie należy do najszybszych. Ale nie wszyscy takie wady widzą, dla niektórych jest to na rękę, także macie dwie możliwości odczytywania filmów. Ten model, który mam ja, pasuje do 25 modeli aut BMW od serii 1 do 7, od X1 do X6 i tak dalej. Żeby się nie rozgadywać i przejść do kolejnych kamer, na zakończenie tego wątku dodam, że po pierwsze, nie będę wam pokazywał, jak tą kamerę zainstalować, bo wszystko macie pokazane na trzech obrazkach na stronie z opisu filmu. A po drugie, na innych aukcjach znajdziecie kamery do Dodge'ów, Tucsonów, Toyot, Porschaków, Hyundaiów, Audis i innych aut. Niemniej tak jak mówię, kamery te pasują raczej do nowszych aut, aczkolwiek sprawdźcie, bo może i pod wasze auto znajdziecie kamerę, która akurat będzie pasować. 70 My Dashcam Lite.
Kolejna kamera, którą Wam przedstawię i wyróżnię w tym odcinku, jest 70 My Dashcam Lite. Tą kamerę również miałem okazję używać, teraz używa jej mój tata w swoim aucie z powodzeniem. Ta kamera nie jest ze współpracy, a kupiłem ją na Allegro na Black Friday rok temu w dosyć dobrej cenie, więc jakbym miał doradzać, warto może poczekać na te czarne piątki i Cyber Mondaye, bo pewnie coś z tego segmentu się pojawi. Generalnie ta kamera ma dwucalowy ekran, dla niektórych must have w kamerach samochodowych. Ogólnie ekran jest pomocny, aczkolwiek kamera przez to jest znacznie większa gabarytowo od kamer, które tego ekranu oczywiście nie posiadają. Kamera nagrywa, wydaje mi się, wystarczającej jakości dla każdego, aczkolwiek jak szukacie kamery z 4K, to ona tej rozdzielczości nie obsługuje. Kąt widzenia to 130 stopni, znacznie mniej niż u poprzednika, ale w tej cenie to dobra propozycja. Mamy tutaj też do dyspozycji kartę microSD, tylko musicie mieć kamerę z przedziału 16-64 GB. Pamiętajcie o tym, ja próbowałem z 8 i 128 i nie szło. Z kolei lepiej kupić markową kartę 32 niż shit, który ma 64 GB, więc z doświadczenia Wam podpowiadam, bo kilka kart już musiałem wymieniać w swoich kamerach. XBLITZ S6. Kolejną kamerą, którą mogę Wam polecić, którą również oczywiście używam, w tym momencie jeździ z nią co prawda moja żona samochodem, ale ten samochód również i ja używam, jest XBLITZ S6. Powiem tak, jestem zadowolony z tej kamery, ale jeżeli zdecydujecie się na zakup, to sprzedam Wam jednego tipa. Generalnie myślałem, że ta kamera mi się zepsuła, oddałem ją na gwarancję. XBLITZ ma fajny support, nie stwierdzili oni na miejscu wad w kamerze, ale doradzili, by sprawdzić kabel. I faktycznie, nie wiem co, gdzie i kiedy, ale ta kamera wariowała i było to właśnie spowodowane kablem, który albo się przegrzał podczas upalnego lata, albo sam nie wiem co. Wymieniłem kabel i kamera działa do dziś. Używam ją, nie wiem, od może 2 lat, generalnie od daty jej debiutu. Z ręką na sercu mogę Wam ją polecić, ona nagrywa w 2K, obsługuje karty 128 GB, jej ustawienie jest łatwe, bo nie ma żadnego pokrętła, które musicie dokręcić, by zafiksować kamerę w jednej pozycji, tylko ona ma swój taki system. Oczywiście ma wszystkie sensory dźwięku, ruchu, wstrząsów i tak dalej. Akcja z kablem może Wam się przyda, może nie. Przy tej kamerze mi się tak zdarzyło, że kabel przestał działać, ale pamiętajcie, to może przydarzyć się również w każdym innym sprzęcie, w każdej innej kamerze, więc na przyszłość pamiętajcie, sprawdźcie najpierw kabel, bo może z nim coś jest nie tak. Navitel MR55NV. Kolejna kamera, aby nie być nudnym, będzie to wideorejestrator, który pełni rolę lusterka wstecznego, jak i kamery. Co prawda to jest wyjątek. Nigdy nie miałem okazji testować takiej kamery, pojęcia nie mam, jak to w ogóle w sumie wygląda, gdy możemy zobaczyć, co nagrywamy na lusterku wstecznym, aczkolwiek ta kamera ma stosunkowo dobre oceny, w zasadzie nawet bardzo dobre oceny. Jej ocena na Allegro to 4,86 na 5 jako średnia spośród kilkuset ocen, więc zakładam, że ten sprzęt jest całkiem dobry. Użytkownicy wypowiadają się o niej bardzo dobrze, mówią, że jest to solidny sprzęt, ma cienką obudowę, polskie menu, dobrze trzyma się lusterka, ma szeroki kąt widzenia, a jakość nagrań jest zadowalająca. Ma ekran o wielkości 4,4 cala, nagrywa w Full HD, a kąt obiektywu to 140 stopni. Ciekawe jest też to, że możecie też otrzymać gratis 12-miesięczną licencję z mapami, także jeżeli ktoś by potrzebował, jest taka opcja.
Nie chcę, by ten odcinek był zbyt długi, więc dziś tylko 4 kamery, ale myślę, że to wystarczy. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać w komentarzach, wiecie w zasadzie co robić, dajcie również łapkę w górę i może subskrypcję na tym kanale, a tymczasem do usłyszenia. Cześć!